Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No a dzisiaj sobie zrobimy drugi odcinek testu sprawnościowego na tych właśnie trzech konikach. Oczywiście na początku filmu chciałabym Was bardzo przeprosić z tego powodu, że no bardzo późno wlatuje ten test sprawnościowy. <clears throat> Dlatego, że po prostu nie mogłam go nagrać, dlatego, że po prostu cały czas albo lało, padało, nie mogłam, albo byłam chora. Więc no. Na ostatnim odcinku była jazda na kordeo oraz ujeżdżenie, więc dzisiaj zostały nam jeszcze skoki. Skoki wydaje mi się, że nie będzie to coś tego typu jak potęga skoku, tylko bardziej jakieś szeregi i tak dalej. I właśnie po tym sobie poznam, z którym koniem najlepiej mi idzie. A więc tak powiem, wyniki tego wszystkiego dowiecie się po prostu pod koniec filmu. No i moje koniki są już tutaj osiodłane, nie chciałam bardzo przedłużać, żeby po prostu nagrywać Wam, jak je siodłam i tak dalej. A więc sobie zacznijmy. I na pierwszego konia lecimy sobie z primcią. Na razie taka zwykła przeszkoda. Potem jeszcze, nie wiem, może dodam jakiegoś krzyżaka czy coś w tym stylu. Ogólnie z primcią na razie bardzo dobrze mi idzie. Tutaj mamy, poczekajcie, no, 70, tak około, trochę zjechało, no ale dobra. No i mamy tutaj taką zwykłą przeszkodę i tutaj mamy takiego krzyżaczka. Jest on trochę wąski, ale no to dla mnie jakiś nie bardzo żaden problem. Primcią przeskoczyłyśmy parę razy ten szereg, no i teraz w ogóle sobie może weźmiemy, no, czarny. No i powiem Wam, że naprawdę ze skokami no dosyć słabo mi szło. Starałam się skoczyć jak najwyżej, robiłam też sobie jakieś różne szeregi, no ale naprawdę ten wiatr mi jakoś bardzo nie dopisywał. No i kochani, już wybrałam, który koń faktycznie jest moim zdaniem najlepszy w danych dziedzinach. A więc przejdźmy sobie do pierwszej rzeczy, czyli jazda na kordeo. Jazda na kordeo to po prostu no, jazda na oklep. A więc najlepszy konik w jeździe na kordeo właśnie z tych trzech koników jest to Charlie.
Dlatego, że jest to koń z tej trójki, który jest tutaj po prostu najdłużej i no najlepiej się sprawuje. Więc na pierwszym miejscu w Cordeo postawiłabym Charlie. Drugie miejsce dałabym Primie, dlatego że no po prostu no dosyć ładnie jej szło. Poza tym, że było jakieś bryknięcie, tak samo jak u Norrisa. No i na trzecim miejscu dałabym Norrisa. No dlatego, że nie wiem nawet, czy nie był po prostu pierwszy raz na Cordeo. Chyba nie, ale nie wiem. I nie wiem, jakoś nie za dobrze mi się na nim jeździło. Okej, a więc teraz przechodzimy sobie do ujeżdżenia. Pierwsze miejsce w ujeżdżeniu, czyli najlepszy konik z tej trójeczki, jest to właśnie Norris. No, Norris ma nawet kształt ujeżdżeniowy, jest dosyć lekki i bardzo fajnie ogólnie robi się na nim ujeżdżenie. Na drugim miejscu jest to właśnie Charlie. Charlie też jest tak samo lekki. W sumie można powiedzieć, że prawie że wszystkie moje koniki są lekkie. No ale no w sumie bardzo spoko się na nim jeździło. No i na trzecim miejscu dałabym Primcie. Dlatego, że moim zdaniem nie jest ona zbytnio stworzona do ujeżdżenia i zupełnie chyba nie jest to jej styl. No i teraz przechodzimy sobie do skoków. No wiadomo, powiedziałam Wam, że no nie wyszły mi jakoś one najlepiej. Normalnie pewnie bym skoczyła więcej, ale najlepiej poszło Primci. Na drugim miejscu jest to Charlie, bo też mega spoko. No i Norris, no to, no widzicie, jakoś no tym razem nie było najlepiej. Oczywiście wiadomo, że wszystkie koniki są stworzone do czegoś innego i tak dalej, a więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. Jeżeli ten Wam się nie podobał, to możecie sobie wrócić do pierwszej części, dlatego że moim zdaniem była ona bardzo ciekawa. No i widzimy się w następnym odcinku. Ja Was wszystkich żegnam, no i bajo!